Witam Cię na kanale J S Balance i dzisiaj zapraszam na praktykę dla narciarzy i snowboardzistów. Sezon mamy w pełni, więc nic innego, tylko brać narty, deskę i lecieć na stok, ale ważne jest też wcześniejsze odpowiednie przygotowanie, więc proszę nie róbcie tego i nie jedźcie bez żadnej rozgrzewki, bez jakiegoś wcześniejszego wzmacniania na narty. Warto o tym pomyśleć trochę wcześniej i ta praktyka jest właśnie po to, by wykonać ją jeszcze przed startem, przed wyjazdem. Będzie taka wzmacniająco rozciągająca, ale również podczas wyjazdu można ją sobie po prostu odpalić po dniu jeżdżenia na stoku, więc bawcie się dobrze. To, co nam się przyda, to klocki. Jeśli nie macie klocków, możecie użyć krzesła bądź czegokolwiek innego, koca, który da Wam jakieś wsparcie, gdybyście tego potrzebowali. Także zapraszam.
Partnerem praktyki jest Health Labs Care, polska marka tworząca innowacyjne suplementy diety i kosmetyki. Jeśli traktujesz dbanie o ciało jako proces, a nie krótkie wyzwanie, to dobry moment, żeby wesprzeć regenerację i energię na cały sezon. A do czternastego stycznia z kodem J S Balance dwadzieścia pięć obowiązuje minus dwadzieścia pięć procent na suplementy i kosmetyki.
I zacznijmy sobie w klęku podpartym. Odstaw palce dłoni szeroko, dłonie na szerokość ramion, opuść brzuch do dołu, przeciągnij się, weź wdech i zaokrąglij do kociego grzbietu. Kilka razy przejście. Wdech i wydech płynnie, zaokrąglenie. Wdech, wydłużenie i wydech, zaokrąglenie. Stąd odnajdź neutralne ustawienie pleców. Wysuń prawą stopę do tyłu, zapierając się mocno o nią, opierając i ciężar ciała wędruje do tyłu i do przodu. Kilka razy mocne odepchnięcie, wchodząc w łydkę. Przez cztery, trzy, dwa i jeden. Ok. Stąd odstawiasz sobie prawą stopę do, bo-, do boku, tak by kolano było również na zewnątrz i wejdziemy głębiej bioderkiem. Stopa dociśnięta, ona nie musi być tutaj w takim kącie dziewięćdziesięciu stopni, może być po prostu delikatnie na zewnątrz. I jeszcze przez trzy, dwa i jeden. Ok. Stąd wysuwasz stopę mocniej do boku, tak by noga się wyprostowała. Możesz otworzyć lewe kolano do lewej krawędzi maty i przejść do takiej pozycji dziecka. Czoło może być na przykład, możemy sobie klocek podstawić. Jeśli masz możliwość, to możesz zejść niżej do ziemi, starając się dociskać ten zewnętrzny łuk prawej stopy. Pozostań.
Jeszcze jeden długi wdech i spokojny wydech. Z kolejnym wdechem unieś się, powracając w górę i przejdź prawą stopą naprzód maty do takiego kąta dziewięćdziesięciu stopni i stąd podwijamy mocno kość ogonową pod siebie, dopinamy lewy pośladek, szukamy rozciągnięcia w lewym zginaczu, lewym przodzie uda i przytrzymujemy to przez trzy, dwa, jeden i z wydechem rozluźniasz. I powtarzamy jeszcze raz. Mocne dopięcie, silny tutaj poślad, przytrzymujesz i pozostajesz. Przez trzy, dwa, jeden i wydech, rozluźniasz. I jeszcze ostatni raz. Na wdechu podwinięcie, jakby nasze życie zależało od zaciśnięcia tego pośladka przez trzy, dwa, jeden i z wydechem rozluźniasz, powracasz sobie do klęku podpartego, wyciągasz lewą nogę do tyłu za siebie, opierając się na palcach lewej stopy i ciężar ciała przód i tył. Mocne odepchnięcie. Przez cztery, trzy, dwa i jeden. Stąd odstawiasz lewą stopę tak samo na zewnątrz, żeby kolano było na zewnątrz i zejście głębiej bioderkiem. Przez cztery, dociśnięta stopa, trzy, dwa i jeden. Ok, wyciągamy, prostujemy sobie lewą nogę, palce skierowane do przodu maty, zginasz prawe kolano, otwierając je może mocniej do krawędzi maty i schodzimy sobie, wydłużając kręgosłup. Mocne otwarcie dla lewego biodra, lewa pachwina. Przytrzymaj, oddychając. I z kolejnym wdechem powoli podnieś się w górę i stąd podwijasz sobie miednicę. Spotykamy się w tym niskim wykroku, lewa noga z przodu, mocne dopięcie, przytrzymanie przez trzy, dwa, jeden i wydech, rozluźniasz. I jeszcze raz dopinasz pośladek, mocno kość ogonowa pod siebie przez trzy, dwa, jeden, wydech, rozluźnienie i ostatni raz mocne dopięcie, podwinięcie i przytrzymujesz. Przez trzy, dwa, jeden i z wydechem rozluźniasz. Przejdźmy przez klęk, podwijając sobie palce u stóp, siadając pośladkami na e, piętach. Pozostając tu przez moment. Jeśli będzie zbyt intensywnie, to oczywiście wyjdź sobie wcześniej z pozycji. Jeśli jest ok, dodajmy tutaj kilka okrążeń głową. Najpierw w jedną stronę, w jedną stronę
I z wydechem zmień kierunek. Ostatnie powtórzenie. Ok. I stąd przejdźmy sobie do niskiego przysiadu, czyli malasany, starając się otworzyć mocno kolana na zewnątrz, kość ogonowa pod siebie. Możesz być na palcach. Jeśli potrzebujesz, podstaw sobie klocek, czy to na wyższym, czy niższym ustawieniu, tak żeby pociągnąć kość ogonową do dołu i wyciągnąć się w górę. Jeśli jest ok, standardowo, ja to zawsze tak lubię pobujać się od boku do boku, to będzie taka chwila na przyzwyczajenie naszych bioder, aby nie doznały od razu szoku, żeby to nie było zbyt intensywne. Ok, zatrzymajmy się w centrum, łącząc sobie jeszcze dłonie razem na wysokości serducha, mocne odepchnięcie, łokcie wypychają nasze kolana aktywnie. Przytrzymujemy również silne tutaj bioderka, żeby właśnie te kolana nie zapadały się do środka. Pozostań. Ok. Ale wiadomo, że chcemy zadbać też o nasze stopy, więc stąd zrobimy sobie taki ruch wejścia na te zewnętrzne krawędzie stóp i odepchnięcia. Możesz albo to sobie pomagać dłońmi, łokciami, po prostu wypychać. Możesz to zrobić w bardziej aktywny sposób, jeśli chcesz, bez użycia rąk. Wchodzimy na te zewnętrzne, wewnętrzne, przepraszam, krawędzie i wracamy, dociskając. Wchodzimy na krawędzie i powracamy. Jeszcze przez trzy, dwa i ostatnie. Uda już pewnie palą usiąść sobie na matę, odstawiając stopy nieco szerzej, na szerokość maty, opierając się na piętach i tutaj takie ruchy z boku na bok, pozwalając, by kolana opadły jednocześnie do jednej strony. Ostatnie powtórzenie, po jednym na każdej ze stron. Ok. I stąd zbierzmy się teraz, wchodząc sobie do skłonu. Kolana mogą być mocniej podgięte, możesz się złapać za przeciwne łokcie, puścić dłonie luźno, jak Ci wygodniej i pobujać się może od boku do boku, wyciągając biodra wysoko w górę. Głowa jest ciężka. Kilka takich ruchów tutaj, starając się pilnować stóp, żeby były skierowane do przodu maty.
I powoli rozluźnij dłonie i kręg po kręgu zroluj się w górę, wchodząc sobie do pozycji stojącej. I teraz stąd szukamy równowagi na lewej nodze, unosimy prawą nogę w górę i zaczynamy rysować sobie taki znak nieskończoności, ósemeczkę. Ruch wychodzi z bioderka, kolano gdzieś tam ciągnie, wiadomo, ale myślimy o tym, żeby to właśnie nie kolano nas prowadziło, tylko zaangażuj biodra. I może będzie lekko znosić na boki. Szukamy równowagi, kontrola, oddech. Przez trzy, dwa. No może nie powinnam się patrzeć na kolano, które się porusza, to akurat nie jest zbyt mądry pomysł, bo będzie nas wyrzucać z tej pozycji po prostu. I druga strona, znajdź najlepiej jakiś punkt może przed sobą, jakby bioderko wie, co ma robić, ty nie musisz tutaj patrzeć do dołu. I smarujemy sobie ósemeczkę. I jeszcze przez cztery, trzy, dwa i ostatni. Ok, rozluźnij. Stąd weź sobie dwa klocki. Jeśli nie masz klocków, możesz podłożyć nawet krzesło, cokolwiek, co po prostu da Ci takie miejsce do zrobienia skłonu. Możesz się tu wtedy oprzeć dłońmi o krzesło. Kolana mogą być delikatnie zgięte, nawet <laughs> będzie lepiej, jak będą podgięte. Plecy są wyprostowane i następnie z kolejnym oddechem opuszczasz brzuch do dołu, przeciągasz się tyle, ile dasz radę i z wydechem zaokrąglasz do kociego grzbietu. Wyciągnięcie guzy kulszowe do tyłu i zaokrąglenie. I wiadomo, że ten zakres ruchu tutaj nie będzie nie wiadomo jak duży, więc tyle, ile mamy miejsca, przestrzeni, tyle smarujemy. Wyciągnięcie, zaokrąglenie. I jeszcze ostatni raz. Ok. Możesz się zatrzymać w centrum i następnie stąd na wdechu wchodzimy sobie na palce, przenosimy ciężar ciała do przodu, przytrzymujesz to przez trzy, dwa, jeden i wysyłasz ciężar ciała do tyłu, zapierając się mocno o pięty. Czujesz, że biodra ciągną cię do tyłu, szukasz rozciągnięcia tutaj w łydkach przez trzy, dwa, jeden i wdech. Unosimy się góra, trzy, dwa, jeden i wydech, wycofanie, biodra mocno tyłu przez trzy, dwa, jeden i wdech, uniesienie przez trzy, dwa, jeden i wydech, wycofanie. Trzy, dwa, jeden i jeszcze wspięcie. Trzy, dwa, jeden i wydech. Ostatni raz przez trzy, dwa, jeden. Ok. Rozluźniasz, unosisz się w górę, klocki możesz sobie odstawić na bok.
I teraz stąd przechodzimy sobie ponownie do malasany. Łokcie mamy na wysokości kolan, słonko mi zaczyna pięknie świecić. I stąd na wdechu unosisz biodra na wysokość kolan i z wydechem powracasz. I kilka razy ciągniemy tak, w górę i w dół, tylko żeby to też nie było za szybkie, dużo precyzji, kontroli, oddechu oczywiście, żeby nie wędrować gdzieś tam w górę, bo trochę gdzieś nasz mózg będzie chciał uciec, bo będzie myślał, że tam będzie łatwiej. Nieco będzie, ale tego nie chcemy. I jeszcze pięć takich powtórzeń. Ja tutaj próbuję Was zagadywać, a uda zaczynają się rozpalać. Już się robi milusio. Jeszcze dwa. Coś mi tutaj się pojawiają dzisiaj dziwne dźwięki. Okej. Z kolejnym oddechem wędrujesz sobie do psa z głową w dole. Może pospaceruj tutaj też w miejscu, wyciągając się, wydłużając kręgosłup. Odpocznij. Pamiętając, że jeśli pies jest dla Ciebie za intensywny, możesz przejść do klęku podpartego. I jeszcze jeden długi wdech. I wydech. Z kolejnym oddechem powędruj prawą stopą naprzód maty, opierając dłonie albo na macie, bądź jeśli tak samo będzie Ci gdzieś tam brakowało przestrzeni, to podpieramy się na klockach. Jesteśmy w tym niskim wykroku i zaczynasz odrywać lewe kolano, unosząc lewą nogę, ale żeby biodra nie szły nam wysoko, tylko staramy się pilnować tej wysokości i z wydechem z kontrolą odkładasz. I ciągniesz góra, prostując maksymalnie nogę, bez przeprostu oczywiście. I jedziemy. Przez pięć, cztery, trzy, dwa i jeden. Ok. I z wydechem skontruj sobie przejść do półszpagatu. Możesz przytrzymać klocki, jeśli potrzebujesz tak samo, wydłużając się. I stąd dodaj sobie takie rotacje, kierując stopę do wewnątrz i do zewnątrz. Ruch wychodzi od biodra. I z kolejnym oddechem powracamy, przechodzimy ciężarem ciała do przodu. Możesz przesunąć się bliżej na lewym kolanie, by unieść się do wysokiego wykroku. Szukasz wyprostowania lewej nogi, dopinasz pośladek. I stąd dodajemy delikatny puls, schodząc nieco niżej. Przez pięć, cztery, trzy,
dwa i jeden. Otwierasz się do wojownika drugiego, wydłużając dłonie, kolano zgięte do przodu. Pilnujesz, żeby klatka piersiowa nie uciekała. Pozostajesz. Przez trzy, dwa, jeden i jeden wielki krok albo kilka mniejszych naprzód maty. Tutaj rozluźnij, odpocznij. Stopy albo blisko siebie, albo na szerokość bioder, jak wolisz. I z kolejnym oddechem zginamy kolana, schodzimy Utkatasana, kość ogonowa delikatnie pod siebie, nie za mocno, raczej takie neutralne ustawienie. I jeszcze dodajemy tutaj również puls. Przez pięć, cztery, trzy, dwa i jeden. I z wydechem zejdź sobie do dołu przez skłon i odnajdź swojego psa z głową w dole. Trzy oddechy. I z kolejnym wędrujesz lewą stopą naprzód maty. Odkładasz dłonie na matę lub na klocki. Zaczynamy prostować prawe kolano. Odrywasz je, unosisz nogę i powracasz. Przez pięć, cztery, trzy, dwa i jeden. Ok, stąd wycofanie, wędrujemy do półszpagatu, opieramy się na pięcie i ruch rotacji. Ja na przykład czuję, że tutaj mam ogromną różnicę, dysproporcję między tą prawą a lewą stroną i to jest całkiem normalne. Oczywiście można z tym pracować. Przez trzy, dwa i jeden. Ok, przechodzisz ciężarem ciała naprzód. Możesz podsunąć sobie prawą stopę, unosząc się do wysokiego wykroku. Wydłużamy się, szukamy równowagi, pozostajesz i tutaj również puls. Schodzimy niżej. Przez pięć, cztery, trzy, dwa i jeden. I następnie otwierasz się do wojownika drugiego, szukasz siły w nogach, ona tam na pewno cały czas jest. Jeszcze pozostań. Oddychamy. I następnie jeden duży krok lub kilka mniejszych naprzód maty. Ok, stąd ponownie albo stopy razem, albo na szerokość bioder. I następnie zginasz kolana, wchodzisz do Utkatasany. Pozostajesz. I następnie myślisz o tym, aby ciężarem ciała przejść na prawą stopę i odrywasz lewą, wyciągając ją przed siebie. Stopa flex.
Szukamy równowagi, silna prawa, jeszcze przez trzy, dwa, jeden. Odkładasz lewą na wdechu, jeśli potrzebujesz przerwę. I jeszcze raz, od razu, jeśli możesz, jeśli nie, zatrzymaj i powróć za chwilę. Prawa noga góra, flex, stópka przez trzy, dwa, jeden. Powrót, wdech, rozluźnienie. Zrobimy sobie przejście przez winiasę. Wdech, wyciągnięcie góra. Z wydechem przejście, skłon do dołu. Wdech, wydłużasz kręgosłup, spoglądasz przed siebie, przejście do deski, chaturanga. Wdech, pies, głowa góra. I wydech, pies, głowa dół lub odpocznij w dziecku. Ok, z kolejnym wdechem unieś prawą nogę w górę, stopa flex, nie otwierasz biodra, tylko miednica skierowana do przodu i tą stopą flex, piętą ciągniemy pulsacyjnym ruchem w stronę sufitu. Przez osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I wędrujesz prawą stopą do prawej krawędzi, odkładasz sobie lewe kolano, przechodząc do jaszczurki. I też tak samo, ja tutaj lubię sobie dodać takie miękkie ruchy z boku na bok, jakieś krążenia, ósemeczki. Jeśli nie chcesz, możesz zostać w centrum i chwilę przytrzymać po prostu w statycznym wariancie. Dobra, stąd lewa dłoń albo na klocek, albo zostaje na macie, podwijasz palce tylnej stopy, odrywasz pra- lewe kolano, przepraszam, i wyciągasz prawą rękę, zginając się w łokciu, bierzesz sobie tutaj wdech i z wydechem kierujesz łokieć w stronę łokcia. One nie muszą się tam spotykać, po prostu domykamy się tutaj w górze. I wdech, wyciągnięcie, wydech. I jeszcze trzy, zejście, dwa, z kontrolą i ostatni. Ok, powracasz, odkładasz lewe kolano i następnie wynosząc, jakby przenosząc ciężar ciała bardziej do przodu, zegnij się w lewym kolanie i albo, jeśli jesteś w stanie, przyciągasz piętę do pośladka, jeśli nie, możesz zostać tu, pomóc sobie paskiem, przyciągnąć poprzez pasek. Czwóreczka będzie pewnie wdzięczna za ten ruch. Może ty w tym momencie trochę mniej. I przytrzymaj ciężar ciała cały czas delikatnie do przodu i biodra nisko, żeby nie być na tej rzepce, nie wbijać się kolanem.
I jeszcze ostatni oddech. I z wydechem powoli odpuszczasz, podwijasz palce tylnej stopy, odrywasz lewe kolano, przechodzisz sobie do deski i stąd wycofujesz się do psa z głową w dole. I z kolejnym wdechem przygotuj się, wyciągnij lewą nogę w górę, pilnujesz ustawienia bioder miednicy, stopa flex. I ciągniemy osiem razy w górę, jeszcze siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Lewa stopa idzie do lewej krawędzi, odkładasz sobie prawe kolano i tak samo, jeśli chcesz, dodajesz coś ekstra, jeśli nie, przytrzymujesz w centrum. I następnie prawa stopa przy dłoni na środku, lewa, powiedziałam, prawa dłoń oczywiście, nie stopa, <laughs> jesteśmy na lewej stopie. Lewa dłoń idzie do tyłu, podwijasz palce tylnej stopy, odrywasz lewe kolano, bierzesz sobie wdech i z wydechem zaokrąglenie. Wdech, wyciągasz się i powrót. Myślisz też, żeby nie zapadać się na tym prawym barku, tylko odbijać od dłoni. I jeszcze trzy, dwa i ostatnie zejście. Ok, odkładasz lewą dłoń, powracasz na kolano, zginasz, przyciągasz bądź zostajesz tutaj, w zależności od tego, co jest dziś dostępne. Trzy, cztery oddechy, też bez ciśnięcia się, jeśli czujesz, że to za dużo, odpuść wcześniej, pamiętając, by po prostu umieć, umieć odnaleźć balans w tym dyskomforcie. I ostatni. I z wydechem powoli podwijasz palce, unosisz prawe kolano w górę, wycofujesz się do deseczki, przenosisz ciężar ciała przód, chaturanga bądź modyfikacja, wdech. I z wydechem przejdź sobie do dziecka. Wydłużając dłonie do przodu, głowa ciężka.
I na wdechu powoli unieś klatkę piersiową w górę, usiądź sobie na macie. Jeśli masz klocki, to możesz ich użyć do Supta Baddha Konasany. Możesz to zrobić również bez klocków, więc pokażę najpierw wariant z klockami. Jeden ustawiamy sobie na tej dłuższej krawędzi pod głowę, a drugi będzie szedł po środku naszego kręgosłupa między łopatkami, ale tutaj w górnej części klatki piersiowej. Bioderka na macie i już czuję, że mam za nisko troszeczkę. Jeśli macie kogoś, kto Wam pomoże, to może Wam przytrzymać klocki, by nie stracić równowagi. Możesz pozostać tutaj, bądź jeśli tych klocków nie masz, to oczywiście to samo, tylko bez klocków, pozwalając, by biodra, kolana otworzyły się na boki. Dłonie mogą być albo delikatnie na bok, albo możesz się złapać za przeciwne łokcie. Zostając sobie tutaj na pięć sześć oddechów. Ciężkie ciałko. Jeśli poczujesz jakiś dyskomfort w kolanach, w biodrach, to oczywiście wcześniej zmień sobie pozycję i po prostu wyprostuj nogi przed sobą. I stąd powoli możesz wyjść z pozycji, jeśli chcesz. Powędruj stopami na dłuższej krawędzi maty i wprowadź tutaj takie właśnie ruchy kolan, opadając od boku do boku. I powoli przez wybrany bok możesz odepchnąć się od ziemi, od maty, siadając sobie w wygodnej pozycji. Namaste. Dziękuję Wam bardzo za tę wspólną, krótką, ale mam nadzieję treściwą praktykę. Śmigajcie bezpiecznie na stoku i widzimy się niebawem. Do usłyszenia.